Oby tylko nie padało, mówili od rana mieszkańcy Dobrzelowa. Wszystko dlatego, że w sobotni wieczór druhowie z miejscowej jednostki OSP organizowali fantówkę. Pogoda rzeczywiście nie była wymarzona, ale humory dopisywały, a frekwencja była chyba większa niż przed rokiem. No i co najważniejsze, na fantówkę przychodzą całe, wielopokoleniowe rodziny. Sąsiedzkie spotkanie pod gołym niebem jak zawsze połączone było z loterią fantową.
Będziemy mieli tutaj dla Was atrakcje. Po pierwsze fantówka, czyli same fanty. Nasi strażacy spędzili cały piątek i sobotę tylko po to, żeby właśnie te fanty przygotować, odebrać od Was, przygotować następne, nowe i wszystkich zapraszamy tutaj do pierwszego garażu. Za sekundkę zostanie chyba już otwarty.
Loteria ruszyła. Do wygrania rozmaitości. Słodycze, artykuły gospodarstwa domowego, zabawki i żywy inwentarz. Koguty, gołębie, a nawet króliki. Nic dziwnego, że chętnych do udziału w losowaniu było wielu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Tutaj nawet dla wójta nie będzie żadnych uczty.
A to po ile te losy?
Dla wójta po 7 zł.
Po 7 złotych, kurde.
Po 6 zł, po 6 zł.
Po 6 złotych, tak? Aha, no to ja wezmę dwa, żeby tutaj straży nie ogołocić z tych fantów.
Nie, no tylko dwa. No dobrze.
Proszę bardzo.
Proszę ciągnąć.
A to trzeba brać żółte czy Obojętnie.
Obojętnie.
To jeden taki, jeden taki.
Szczęście uśmiechnęło się do naszego wójta Kamila Ładziaka. Do domu mógł wrócić z kogutem, a właściwie kogutkiem.
Myślę, że zostawię na przechowanie, natomiast tak jak powiedziałem, zastanowię się głęboko, czy nie będzie to początek nowej hodowli.
Na fantówce w Dobrzelowie nie mogło zabraknąć orkiestry pod batutą Mirosława Grzybowskiego. Muzycy z OSP Dobrzelów zaprezentowali wiązankę standardów muzyki rozrywkowej, ale porwali do tańca głównie dzieci. Starsi długo zbierali się na odwagę.
Fantówka, tradycja od wielu, wielu lat, spotkanie rodzinne tak naprawdę i strażacy chyba, tak jak teraz sobie przypominam i patrzę w historię, spotykali się tutaj właśnie po to, żeby po pierwsze zarobić dla straży troszkę pieniążków, bo nie mieli takich możliwości dofinansowań jak dzisiaj z gminy, powiatu i tak dalej. Dlatego musieli z własnymi siłami. Ale z drugiej strony jest to super pretekst do tego, żeby jednak spotkać się rodzinie i ze wszystkimi rodzinami dookoła. Także myślę, że przede wszystkim rodzina, spotkania, koledzy, znajomi, wymiana jakichś fajnych doświadczeń.
Na dobrą zabawę tego wieczoru liczyli wszyscy goście, ale sama impreza była często pretekstem do wspominania podobnych okazji sprzed wielu lat.
Ta fantówka wrosła w tradycję Dobrzelowa. Ja pamiętam jako mały chłopak już strażaków, którzy chodzili po naszej wiosce i zbierali właśnie różne prezenty na fanty. Sam też pamiętam, że rodzice dawali takie fanty. Tak więc to jest już tradycja od wielu, wielu lat i tym bardziej ma to wielką wartość.
Rzeczywiście, tej wartości nie sposób przecenić. To świetna sprawa, że są w naszej gminie ludzie, miejsca i okazje, przy których każdy może poczuć się jak u siebie.